Przed nami kolejna grupa ludzi, którzy nie zdają sobie sprawy, co za chwilę się wydarzy. Jest to moja druga, druga runda tym gałganem. Nie mam jakichś umie super perków, wszystkie są na zielonym poziomie. Yy, więc prawdopodobnie będzie to mecz a la wygłupianko się. <laughs> Ale spróbuję dać z siebie wszystko. No. Spróbuję dać z siebie wszystko, żeby pokazać tym wąchocjaninom, gdzie raki sobie zimują. No, można w sumie, ja tak w sumie powinienem obczajać ile po ile, po ile oni mają godzin, bo jest tutaj coś takiego jak zobacz profil, co nie? I wchodzę na przykład na typa. No i, no i nie ma pokazane ile ma, ale wchodzę sobie na drugiego typa. I, i, i co? I widzę, że ma dwie i pół, dwie, dwie godziny ma już, no to jakiś dobry jest. Ogarnięty był ten, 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 ogarnięty. Dwie, dwie godziny ma już, to widać, że jakiś pros musi być. Dobra. Wzięli też, widzimy, że wzięli potężne rzeczy, yy, z zagęszczeniem mgłem, z nieznacznie zagęszcza mgłę, więc będzie ogromna mgła. Widzę, że jest kto pilnować, kogo pilnować na streamie, to ja pójdę expić w Minecrafcie, bo mnie wyciąga, w, w, wyciągają. No to dobrze, Fox, nic się takiego nie dzieje. A Wolf za karę za dwa muta to miałeś, co? Dobra, zaczynamy rundę. Trzymajcie za mnie kciuki. Może tym razem pójdzie jeszcze trochę sprawniej, bo ostatnio poszło, wam powie, powiem, że poszło y, jako mordulcem. Poszło średnio. Znaczy, w sumie wygrałem, ale początek wydawał się taki, że no nie ma bata, to się, to się nie uda. O, patrz jaki wąsacz, co nie? Patrz jaki wąsacz, on ma ochotę kogoś dzisiaj zjeść na śniadanie. O, ja mam ochotę dzisiaj kogoś zjeść. Ja dzisiaj mówię, dzi- dziś będzie jedzone. Dziś będzie jedzone. Te, te trzy silniki są bardzo blisko siebie, fajnie jakby je zachowali. I ten. A tamte dalej to są już tak niefajnie trochę. No te trzy, tutaj cztery silniki łatwo byłoby pilnować, bo tamte są już tak to dalej trochę. Ale oczywiście ktoś się pokazał. Ach, najdalszy silnik. No widzę cię, gałganie. Dobra, udam, że go nie widzę, a potem zrobię coś takiego. Nie, <laughs> no jak to mogło nie trafić? Aj, byczku, dobra, chodź tu. Co ty robisz? Hmm, hmm, hmm. Oj, byczku, byczku, dobra, chodź tu. Powiesimy cię szybciutko. Dobra, ruinka gdzieś tam chodzi, więc to jest duży plusik. Bo nie muszę tak w pełni zajmować się tymi silnikami. Chociaż mam też pętliczka, pętliczka, pamiętajmy.
Ale jak ruina działa, to nie, nie muszę wykorzystywać ten tliczka. Dobra, przeładujmy sobie. Wiem, że tamten daleko robili silnik. Jest ruinka. No mi tak... No pewnie robią ten daleko silnik, tak obstawiam. Bo on, widzicie, coś tam. A może i nie. Dobra, chodźmy do tych cz- czterech. No widzę, że go zdjęli. Chodźmy pilnować tych czterech tutaj godnych silników. No na pewno ktoś się jakiś tu robi. Chyba. Nikt nie robi żadnych tu silników? Chcesz powiedzieć, że nikt tam nie siedzi i nie robi silników? No oczywiście, że ktoś robi. Oj, byczku. Właśnie się sprzedałeś. No chodź, Bill. Chodź. Ach, mogłem go strzelić jak będzie trochę dalej oczywiście, ale miałem taki kaprys. Dobra, przeładujmy sobie. Patrzcie na to. Nie trafiłem! Ach! Jak było blisko, byczki. Dobra, przeładujmy jeszcze raz sobie. Chodź tu, Bill. Chodź tu, wąsaczu. <laughs> I co te... Oj ty! No, o, jak się wyrwał! O, tego się nie spodziewałem. Ej, totalnie się tego nie spodziewałem, że się wyrwie. Ale mnie zaskoczył, chodź tu. Widzę go tam, znaczy trochę go widzę. I tu widzę jeszcze jakąś typiarę w ogóle. Ale fejle. Gdzie ona pobiegła? Tu jest, dobra. Ale fejle, dobra, chodź tu, typiaro. Ciebie dorwiemy dzisiaj. Ciebie, ty, ty, czy ty już nie byłaś przypadkiem? No byłaś, oczywiście, że tak. Chodź tu. No zostaw te drzewo! Ja pierdzielę! No. Naucz się grać, jak uczciwy, uczciwy człowiek. No i zaczęli robić silniki, niedobrze, dobra, nie szkodzi. Chodź tu, typiaro, no chodź. O, byczku! No nieźle, rozegrała to. Dobra. Dajcie mi przeładować. O, sto tych weszło! sto bitsów, nice! Ja tylko po ikonę bitsów, no i pięknie, to się szanuje. Czy ona przypadkiem już drugi raz nie wisi? To jest zbieg okoliczności, że drugi raz się powiesiłem tą samą, nie miałem tego na celu. Naprawdę nie chciałem drugi raz powiesić tą samą osobę, po prostu tak dziwnie wyszło, bo się akurat Bill mi gdzieś zwiał. Trochę pętliczek, entliczek jest bezużyteczny, kiedy ma się tę ruinę, powiem wam. O, ktoś tu biegł. Byczku.
A, dobre. Dobre, nie ogarnąłem, nie wiedziałem, że tak się da. No, co ty robisz, kobieto? Chodź tu. Trafię? Ajajaj, wypadło. No nic, dobra, chodź Bill, podniesiemy cię. Gdzie on poszedł? Został podniesiony? Ale numer! Ale numer! Nie wiem, mam pojęcia, kiedy go podnie podnieśli. Dobra, ganiam się jak z nimi, jak debile się po prostu z nimi tu ganiam. Dobra, chodźcie, już mam dosyć tego. Chodźcie, Jessica, chodź. Powinienem przeładować moją broń. Ach, dobrze to rozegrała. Czy ona ma tego? Dobra. Jedna jest położona. Przeładujmy sobie. O, siemanko, stary. Dobra, Jessiki tak ze względów yy, takich dla mnie trochę. Nie będziemy Jessiki wieszać, ponieważ ona już jest na... Chociaż, no z jednej strony fajnie byłoby ją powiesić, ale z drugiej strony jest na dętkę. Niech sobie pogra kobita, co nie? Niech sobie pogra kobita. Bo to jest Jessica, co nie? Jessica tu leży, ona już jest na dętkę. Dobra, niech sobie pogra. Ktoś ją uratuje pewnie. O, to możemy powiesić, ona jeszcze nie była wieszana. Dobra, jako że to są jeszcze takie rangi, wiecie, takie rangi typu chill out, to nie będziemy się jakoś mocno naforsować na biednej Jessice. Tylko niech sobie ten... Niech sobie pogra jeszcze chilloutowo chwilkę. Tylko teraz tak. Został tylko Bill. No i fajnie jakby Bill kogoś podniósł, bo wiecie, jak nikogo nie, no, nikogo nie podniesie, no to trochę przypał, albo kogoś uratuje z haka. Miejmy nadzieję, że ogarnie, że tak się robi ogólnie w tej grze. Dobra, podniósł tamtego typiarza. Bardzo dobrze, czyli, czyli podniósł go. To bardzo dobrze, bo to przedłuża ich żywot. E, idziemy sobie znowu na nich zapolować. Nie jestem pewien, ale chyba ten gościu, co wisiał tutaj na haku, to wisiał bardzo długo na haku. To znaczy, że... Oj, byczki. Chyba on jest na, na dętkę już, co nie? Tak mi się coś kojarzy. O, ładnie. Chodź, tylko Bill chyba nie jest na dętkę. Dobra, Bill chyba w tą stronę pobiegł. Bill.
Chodź tu. No chodź, nie bądź taki, no. Chodź, z Bladeuszem się nie przywitasz? On chyba nie jest na dętkę, co nie? On chyba nie wiem, czy wisiał jeszcze ani razu. Dobra, to teraz go powiesimy. Gdzie by cię powiesić? Do piwnicy? Damy radę dojść? Kawał drogi, nie wiem, czy dam radę dojść. Spróbujmy. Chodź, Bill, zobaczysz, fajnie będzie. Damy radę? Chyba na styk się uda. O, Bill, tutaj se powisi, będzie fajnie. Mówię ci. Fajna za zabawa. <laughs> Co ty robisz? Ile Grażyna razy wisiała? Ra, ona chyba jeszcze ma jedno wiśnięcie, co nie? Chyba ma jeszcze jedno wiśnięcie. Dobra, żeby nie było... Żeby cię tak trudno zdjąć, żebyś miało łatwiej, to proszę, zawieśnij sobie tutaj. Ty już umierasz? Grażyna! Jak to się stało? No to co jest ten? Czy ty... Dobra, uratujcie tego Billa, bo przykro będzie mu. Dobrze, dobra robota. Mogę na was liczyć. <laughs> Mogę na nich liczyć. Uratowali Billa. Dobra nasza. Ale to ten mecz jest dużo łatwiejszy niż poprzedni. Poprzednim troszeczkę y, sprawniej robili te generatory. Tutaj to w ogóle olewają te generatory mega. Olanko na maksa. Dobra. Zobaczmy, czy coś tu się ruszyło. Nadal pewnie ogarnęli, że jest ruina na generatorach. Czyli tak, y, Bill jeszcze nie jest na dętkę, bo chyba go zdjęli, zanim się wbiła mu druga faza. Więc możemy na niego ewentualnie zapolować, ale tak trochę z drugiej strony głupio, z drugiej strony widziałem kogoś, tam się uczaił. Tak, ktoś tu zostawił mocne ślady. <laughs> Bill, czy to ty? Och, ładnie. Nie trafiłem. Trochę muszę pocen... Bill, no nie miałem ciebie łapać, no. Kogoś innego miałem teraz wziąć dla odmiany. Oj, tak by... Uuu. Nice. Chodź tu, Bill, będzie fajnie, mówię ci. <laughs> Chodź, Bill. Fajnie będzie, Bill. Ładna paleta, co nie? Dobra, go tylko położymy, żeby sobie miał trochę dłużej poży pożył. W sensie, nie będę go teraz wieszał już. Naprawdę. Ach. Dobra, ale on jeszcze ma jedno wiśnięcie z drugiej strony. Tak? Ma jeszcze jedno wiśnięcie? Ma jedno wiśnięcie. Chciałem go tylko położyć, a tak niefortunnie akurat wyszło. Dobra. Powiśnij sobie jeszcze raz. Ja sobie stąd pójdę, żeby ekipa miała ciebie jak zdjąć.
Uczę się trochę strzelać, powiem wam, z tej broni. Powinniśmy zrobić taki challenge, że mogę tylko złapać surworów za pomocą strzelby, co nie? Dobra, został zdjęty. Ciekawy, czy mój totem Ostatnia Nadzieja, on został, on już się nabił teraz, mogę Penetrum Mori chyba. Właśnie, a Penet Memento mogę, no wiem, że mogę Memento, ale yy, zapomniałem o tym, to jest raz, a dwa, że żal mi ich trochę było, wiecie? Dobra, to może zrobimy jedno Penetrum, jakoś teraz znajdziemy, jak myślicie? Jedno Penetrum zrobimy? Możemy jedno Penetrum zrobić. Takie luźne, o, tam ktoś biega. Cześć Jessica, co powiesz na Penetrum? Ty już leżysz? To co, jakieś małe Penetrum, co nie? O! Ho, ho, ho! Wow! Ajajaj, ajajaj, to musiało trochę boleć. Ajajaj. U byczku. No dobra, no ktoś musiał zginąć w końcu, co nie? No dobra, chyba żarty się skończyły. Byczki! Mam dla was niespodziankę! Mogłem go rzucić na ziemię? Mogłem, ale został zdjęty, więc w czym problem? Został zdjęty. Byczki, mam dla was niespodziankę. Zostało ich dwóch. Więc będę musiał ich dwóch położyć, żeby ostatni... Oj, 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 jeden się rozłączył, to akurat nie fajne. Naprawdę jeden się rozłączył. Ach, byczki. Może bym ostatniemu udało uciec nawet. Z tak z dobrej łaski. Dobra, no to teraz... No w sumie prosta sprawa, wystarczy patrolować te dwa, te przyciski. O, już się wydał. Spalił się, że tak powiem. Chodź, Stefan. Oj, byczki, byczki. I co ja teraz z tobą mam zrobić? To co, to co, zabijamy chyba, co nie? Chyba zabijamy. Dobra. No. Chodź, stary. Fajnie było, ale się skończyło. Oj, byczku, oj, byczku, oj, byczku, byczku. Oj, byczku. Bonus za rozłączenie innego gracza. No i mamy to. Mamy kolejny ładny meczyk.
Poszło nam wyjątkowo zgrabnie. Eee, trochę za brutalność. Nie, no w sumie dobrze. Dużo punktów. Jakby było torciki, to byłoby więcej punktów. Ale pewnie jakbym wieszał na hakach, to byłoby jeszcze więcej punktów. Rozłączył się ten, co ciekawe, z najwyższym tym levelem.